Hej ho, witajcie w Civ pięć, ankieta numer dwa, bo w ankiecie numer jeden wygrała Afryka, także wiemy już, na jakim kontynencie rozgrywać będziemy kolejną serię. No i trzeba w tym momencie zdecydować, jaką civką zagrać. Także ja tutaj mm, kliknę sobie te mody oczywiście, włączę ten scenariusz tylko w menu, tam pokażę kilka rzeczy, przygotowałem mapkę tego kontynentu. Także też za chwilę ją pokażę i będziemy, będziemy pokrótce omawiać te opcje, które w ankiecie się pojawią. Także cóż ja tutaj na początek mogę powiedzieć? Tyle mogę powiedzieć, że niezbyt dużą przewagą ta Afryka wygrała, trzydzieści siedem punktów procentowych zdobyła. Druga była, no właśnie, nie Ameryka, nie Azja, tylko te wyspy miniaturowe. dwadzieścia siedem punktów procentowych, a dwadzieścia sześć miała druga Ameryka, czy dwie Ameryki w zasadzie. Tam Azja nie cieszyła się zbyt dużą popularnością, także w kolejnej ankiecie na pewno te miniaturowe wyspy i Ameryki się pojawią. I wtedy ewentualnie zdecydujemy, jak tę kolejną serię grać. No ile będzie, no zakładam, że będzie, no ale tak tylko mówię, żeby to było jasne. Nie wiadomo, co się wydarzy. Życie jest pełne niespodzianek. W każdym razie, w każdym razie teraz Afryka, a potem będziemy kombinowali. Zaskoczyło mnie w ogóle to, że te wyspy, ta Polinezja tyle punktów zdobyła. Generalnie ja myślałem, że Polinezja to będzie na szarym końcu, a tutaj proszę. Także słuchajcie, mamy być może faworyta kolejnej gry, bo w tym momencie, w tej ankiecie długo ta Polinezja z Afryką jak równy z równym walczyła. No dobra, zobaczymy. Skupimy się w tym momencie na tym, co wygrało, czyli na Afrykanach, bo to nimi chciałbym zagrać, a to oczywiście oznacza jedną rzecz, mianowicie taką, tutaj wybieramy, scenariusz wczytujemy. To oczywiście oznacza, że mimo tego, że do wyboru w tym scenariuszu na tej mapie mamy dwanaście ciwek, to tak naprawdę sześć jest tylko afrykańskich. Maroko, Afryka, Grek, Europa, Askia, czyli Songhai, Afryka, Asyria, no to Azja, Bliski Wschód, Czaka, Afryka, Persja, Azja, Kartagina, Afryka, Etiopia, Afryka, Arabia, no już Azja, Babilon, Bliski Wschód już Azja, Rzym, Europa i Egipt, Afryka. Te sześć afrykańskich ciwek będą, będzie do wyboru.
W ankiecie. Nie dwanaście. No bo jednak jak Afryka, to niech będzie Afryka. Będą wszystkie na mapie. Mógłbym je wywalić, bo ja ten scenariusz tak czy siak będę edytował, dlatego że muszę poziom trudności zmienić. Bo jak teraz bym to włączył tak jak chcę grać, to i tak nie zadziała to wszystko tak jak trzeba. Się z automatu przestawi. Także ja to będę musiał ustawić tak, żeby było tak jak chcę, żeby było. Czyli tak. No i mógłbym też wywalić te cywki, mógłbym mapę tam skrócić od, wiecie, od tych heksów północnych i, i wschodnich, ale nie chcę tego robić, żeby było ciekawiej, żeby było te dwanaście cywek i dwadzieścia państw miast, duża mapa, ogromna w zasadzie. Także gra będzie ciekawa, <laughs> gra na pewno będzie ciekawa. Afryka była moim faworytem, bo to naprawdę będzie dość, dość inna gra niż zazwyczaj, bo będzie masa lądu do kolonizowania. A tam na górze z kolei, znaczy głównie na Bliskim Wschodzie jest ciasno i tam kto wygra rywalizację <laughs> też może się liczyć, a tam cztery cywki walczą, Asyria, Babilon, Persja i Arabia. Także no właśnie, te cywki też są fajne, żadną z nich nie grałem nigdy na YouTubie, bo ja generalnie grałem wszystkimi cywkami. To często powtarzam. Także mm, może kiedyś też zagramy taką mapę Bliskiego Wschodu, bo na pewno jest. Widziałem zresztą kiedyś. Także jest na pewno, może, może zagramy, a może jakieś inne zwykłe gry zagramy jedną z tych ciwek. Babilon jest super. W ogóle każda z tych ciwek na Bliskim Wschodzie, Persja, Babilon, Asyria i Arabia są super. Także no może jeszcze kiedyś zagramy. Całkiem prawdopodobne. Teraz zagramy jedną z tych afrykańskich, których na YouTubie w moim wykonaniu jeszcze nie było. A każda jest dobra. Maroko jest niby do dupy, ale no właśnie, tutaj będzie w swoim żywiole, bo na pustyni i ono tutaj może być dobre. I ono tutaj może być dobre. Askia Songhai, taka dość agresywna cywka, ona też tutaj fajnie może działać. Będzie Czaka, no Czaka to, to każdy wie, jaki Czaka jest. Regiony obecnej Republiki Południowej Afryki. Oj, oj, oj. To jest rzeźnik, rzeźnik i wariat. On będzie ciekawą opcją, jak, jak wygra w głosowaniu. Etiopia, niedoceniana też cywka, a jest dobra. Ja ją bardzo lubię. Kiedyś nią grałem yy, na ogromnej mapie, z tego co pamiętam. I tam rzeź zrobiłem. To jest fajne, ta stela. Ogólnie to jest ciekawe. To jest na pewno, to jest na pewno też ciekawa cywka do wyboru. No i ostatnią prawdziwie afrykańską cywką jest Egipt.
który był swojego czasu, a może i dalej jest, w demo Civ pięć. Pamiętam jak dziś, dwa tysiące dziesiąty chyba rok to był. O Boziu, tam się dało grać tylko sto pięćdziesiąt tur, czy coś takiego. A tam już tam wiadomo, ludzie przerobili, powiedzieli jak obejść te ograniczenia, ale ja wtedy tłukłem, kilkadziesiąt godzin grałem w to durne demo tym Egiptem. Także Egipt tutaj w delcie Nilu by był. No i teraz wam y, pokażę mapkę. Nie, jeszcze nie. Bo jak już będę przerabiał tę mapę na ten odpowiedni poziom trudności, czyli bóstwo i prędkość zwykłą, taka jaka tutaj jest, to mm, zrobię jeszcze jedną rzecz, o którą prosiliście. I myślę, że to jednak, jednak jest dobrym pomysłem. Ja generalnie nie przepadam za tym, czyli za wyłączeniem z jakiegoś tam zwycięstwa. Ale w tym wypadku tak zrobimy. Wyłączymy zwycięstwo naukowe. Zostanie punktowe, dyplomatyczne. Nie, czy dyplomatyczne też by... Nie, nie, raczej nie. Punktowe, kulturowe, dominacja, czyli militarne i dyplomatyczne. Nie no, dyplomatyczne to też trzeba będzie wyłączyć, bo na bóstwie kompy mają ogromne ilości złota. To zawsze wyłączam, bo to jest, to jest jeden z tych elementów, które są w Civ pięć źle zrobione. Zresztą widzieliście, ile w poprzedniej grze na przykład Turek miał złota. Kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy, także mógłby kupić te wszystkie państwa miasta. Inni też by mogli to zrobić, ale kompy tego właśnie nie robią. Tak mi się wydaje, bo twórcy tak jakby im nie ogarnęli tego złota, ale narzucili pewne ograniczenia, że oni tego złota nie wykorzystują. No, takie to to głupie, generalnie dyplomatyczne jest zrypane na najwyższych poziomach trudności, na dużych mapach, bo na małych tego nie widać, na dużych widać. A to jest duża mapa, także wyłączymy dyplomatyczne, standardowo można powiedzieć, i niestandardowo wyłączymy naukowe. Naukowe jest super, jest fajnie zrobione, ja je bardzo lubię, ale narzuca pewien styl gry, w końcowym etapie szczególnie rozgrywki. Było to widać, jak grałem tą Rosją, poprzednią grę, a nawet poprzednią Turcją, gdzie tam Kazimierz przecież, co on tam wyprawiał, wygrał naukowo, bo, no bo ta, ta mapa też będzie niezbalansowana. Raz, że realistyczna, niezbalansowana, za mało ciwek jak na taki wielki kontynent w Afryce. A druga sprawa, że te surowce też tutaj, no ciekawe jak one będą wyglądały. One też orają, orają balans gry, który nie jest, nie jest przystosowany do takiego dziwnego skryptu generowania tych surowców. Także naukowe wyłączymy i nie będziemy tak kombinować, jak kombinowałem z ruskimi w tej poprzedniej grze, tylko będziemy grali no na ostro do samego końca. A żeby wygrać tę grę albo dyploma-, o Jezus, albo przez dominację, czyli militarnie, co będzie chyba absolutnie trudne, albo kulturowo, co może być ciekawe.
Ale ciężko będzie z Egiptem chyba rywalizować. Ciekawe, czy Egipt wytrzyma. Grek też może się liczyć w tym zwycięstwie kulturowym. O Jezu, Grek to by dyplomatycznie tę grę wygrał przecież. Z palcem w dupie, za przeproszeniem. Bo on ma takie bonusy do tego, że to masakra. Etiopia też w sumie ma. Dyplomatyczne wyłączymy, bo to będzie rzeź. To jest, to, to jest, to nie podlega dyskusji. Naukowe wyłączymy, żeby było ciekawiej. Albo inaczej. Bo zwykle go nie wyłączam, bo ja go bardzo lubię, tak jak mówiłem, jest fajnie to zwycięstwo naukowe zrobione, ale wyłączymy je na potrzebę tej gry, żeby było inaczej niż w ostatnich grach. Bo zwykle tego zwycięstwa nie wyłączam. Także, także tyle chyba tytułem ustawień. Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje. Tak, to, to zerknijcie w tym momencie na mapkę tego kontynentu. Widać, że poza Afryką mamy też tutaj cały ten Półwysep Arabski, Bliski Wschód, tereny dzi- dzisiejszego Iranu, Kaukazu, Azja Mniejsza, Bałkany, Wyspy Greckie, Hiszpania, no i, no i oczywiście Półwysep Apeniński, tam gdzie jest Rzym, tam gdzie jest Grecja. Także te cywki będą w grze, ale nie będą w ankiecie. Nie będę nimi grał, one będą sterowane przez komputer, to na pewno, bo jak w ankiecie nie będą, to na pewno. Także ja to wszystko zachowam. No i na Bliskim Wschodzie rozegra się tutaj no, wielka bitwa o dominację w tym regionie świata. No ciekawe, jak tam będzie z tym skrawkiem europejskim, co tam będzie robił Aleksander Wielki, co tam będzie robił Oktawian August. Nie będziemy się tym pewnie długo przejmowali, chociaż zależy, kim będę grał, bo jak Kartaginą na przykład, no to będę miał z nimi szybko do czynienia. <laughs> Także no na pewno, na pewno będzie ciekawie. Do wyboru na pewno te afrykańskie, te właściwej Afryki, kontynentu afrykańskiego. Egipt, Maroko, Kartagina, Etiopia, Songhai, Zulusi. Te sześć ciwek do wyboru będą. A tamtymi, no być może się z tamtymi jeszcze kiedyś spotkamy, ale w jakiejś innej grze. Chyba tyle. Link oczywiście do ankiety w opisie. Na społeczności YouTube'a będzie, także każdy ma jeden głos. I, i, i do komentarza też tam chyba pewnie mm, przypnę. Sam napiszę komentarz i go potem przypnę. Podlinkuję ankietę i przypnę. Zawsze jest w opisie, to no to wiadomo. I chyba tyle. Ile się pokręci ankieta? No z tydzień na pewno. Z tydzień się na pewno pokręci jakoś coś takiego. Mhm. Myślę, czy wszystko powiedziałem. Mam nadzieję, że tak. Także dzika Afryka. Będzie się działo. Będzie się działo. Egipt, Etiopia, Czaka Zulusi, Songhai, Maroko i Kartagina. Klikałem już się wcześniej? Nie jestem pewien. W każdym razie takie cywki do wyboru mieć będziemy. Zapraszam do ankiety. Tyle na zakończenie mogę powiedzieć. Zapraszam do ankiety, zapraszam do głosowania. Z tydzień niech się to pokręci i będziemy ruszali z kolejną serią. A dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam i na razie.